Cześć! Witajcie serdecznie w grudniowym, ostatnim w tym roku odcinku Poradnika Frankowicza. Tym razem niestety muszę zacząć od trochę gorszych informacji niż zazwyczaj, bowiem oto na stronie sejm.gov.pl pojawił się druk numer 2650. Jest to druk dotyczący rządowego projektu ustawy o zmianie ustawy KPC. O co tu chodzi? Jak czytamy, w Sejmowej Podkomisji w grudniu jeszcze bieżącego roku dodano przepis epizodyczny, który na 5 lat wprowadzi dla konsumentów przymus składania pozwów zgodnie z miejscem zamieszkania. To oznacza, że wszyscy frankowicze spoza Warszawy, spoza tego rejonu, do którego należy Wydział Frankowy przy ulicy Przeokopowej 33 w Warszawie, będą musieli składać pozwy we własnych sądach, które podlegają ich jurysdykcji, czyli miejsca, gdzie zamieszkują obecnie.
Sens poprawki może warto wyjaśnić. Ona ma charakter epizodyczny i stanowi pewne odstępstwo od ogólnych zasad ustalenia właściwości sądu. W konkretnych sprawach tak naprawdę chodzi o umowy kredytu waloryzowanego, denominowanego lub indeksowanego do waluty obcej. No to są przede wszystkim spory dotyczące kredytów zaciągniętych we frankach szwajcarskich, pewnie w mniejszym stopniu również w euro czy w jenach. Idea jest taka, żeby po prostu na ten czas określony wprowadzić rozwiązanie stosunkowo korzystne dla samych konsumentów, ponieważ będą mogli, czy będą musieli oni wytaczać powództwa przed sądem właściwym dla swojego miejsca zamieszkania, więc będą mieli siłą rzeczy bliżej do tego sądu.
Czy to jest dobrze? Oczywiście, że jest to bardzo niedobrze z wielu przyczyn. Po pierwsze, co jest chyba najważniejsze, ten Wydział Frankowy, 28 Wydział Cywilny Sądu Okręgowego w Warszawie zasłynął w tym roku, przynajmniej wśród członków społeczności Życia Bez Kredytu, tym, że zaczął wydawać zabezpieczenia roszczenia, to znaczy frankowicze mogli przestać płacić raty na czas procesu, do czasu właśnie prawomocnego wyroku. Jest to ogromna ulga, tym bardziej, że trzeba pamiętać o tym, że mamy cały czas tą inflację. Jakkolwiek byśmy na to nie spojrzeli, no to niepłacenie rat w sposób legalny na pewno powodowało dużą ulgę wśród frankowiczów, wśród rodzin naszych członków społeczności Życia Bez Kredytu. Niestety, jeżeli Sejm przyjmie tą poprawkę, będzie to niemożliwe, bowiem tak jak czytamy literalnie z treści tego, co jest na stronie internetowej Sejmu, aż przez 5 lat nie będziesz mogła, nie będziesz mógł pozwać banku właśnie w tym Wydziale Frankowym zgodnie z siedzibą banku. Wobec tego zapomnij o zabezpieczeniu roszczenia, bowiem w każdym innym sądzie w Polsce takie zabezpieczenia z sądu zdarzają się naprawdę iluzorycznie rzadko. Powiedziałbym, że na wszystkie sprawy, które prowadzimy poza Warszawą, raz to się wydarzyło i to też jakimś ogromnym przypadkiem.
Dlatego powiedziałbym tylko tyle. Jeżeli nie ma możliwości złożenia pozwu do Sądu Okręgowego w Warszawie, do Wydziału Frankowego, po prostu trzeba się pożegnać z zabezpieczeniem roszczenia. Jest to probankowa, antykonsumencka poprawka, która została obliczona na to, żeby po prostu banki zarabiały więcej pieniędzy. Dlaczego więcej? No to policz teraz. 3000 zł średnia rata. Wiem, że są niższe, wyższe, ale średnio 3000 zł. 3 lata procesu, 36 miesięcy razy ten okres, który będzie ewentualnie bank mógł otrzymywać dalej pieniądze, daje to 108 tysięcy złotych. Przemnóż to przez 100 tysięcy frankowiczów, którzy będą niedługo pozywali bank, bowiem linia orzecznicza jest oczywista i nie ma wątpliwości, że frankowicze pójdą w przyszłym roku i w kolejnych latach po swoje do sądu, ale te 108 tysięcy złotych przemnożone przez ilość potencjalnych frankowiczów daje dodatkowe 10 miliardów zysku dla banku. Mało? No, myślę, że wcale tak nie mało, biorąc pod uwagę fakt, że nawet jeżeli te pieniądze później odzyskasz, to odzyskasz je pomniejszone od efekt inflacji. Jeżeli przyjmiemy 15% w skali roku, to tak naprawdę po 3 latach procesu odzyskasz 45% mniej, to oznacza, że zamiast 108 tysięcy odzyskasz na przykład 50. Świetna poprawka, nie wiem jakim prawem i kto zdecyduje o tym, żeby tego rodzaju zmiany wprowadzać na niekorzyść konsumentów, tym bardziej, że miałkie są argumenty, że teraz sprawy frankowiczów przyspieszą. Absolutnie nie, dlatego że to nie jest tak, że nagle w tych innych sądach, w mniejszych miejscowościach nagle okaże się, że tam przybędzie więcej sędziów. Absolutnie nie. Ci sędziowie dalej będą wydawali wyroki w sprawach, które wydawali do tej pory, czyli w sprawach powiedzmy rozwodów, jakichś innych sprawach cywilnych, a dodatkowo dostaną całą masę nowych spraw, których być może nawet nie wiedzą, jak należy poszczególne postępowania prowadzić. Nie mówię oczywiście o postępowaniach, o kwestii technicznej, o kwestii wynikającej z KPC, no bo to są sędziowie, więc te sprawy od strony prawnej potrafią prowadzić, ale nie mają w tym doświadczenia takiego, jak jest w specjalistycznym Wydziale Frankowym, w 28 Wydziale Cywilnym. Nie wiem, czy trzeba szukać większej ilości argumentów. Pamiętajmy, i ja zawsze będę stał na tym stanowisku, że złożenie pozwu do Wydziału Frankowego jest absolutnie najlepsze, dlatego że masz tutaj zabezpieczenie roszczenia, a dodatkowo nawet jeżeli ten czas trwania postępowania wydłuży się z tych średnich 3 lat do dłuższego okresu, to i tak nie dość, że nie płacisz rat, to bank musi zapłacić odsetki ustawowe za opóźnienie. Obecnie, przypominam, jest to 12,25 w skali roku, czyli znowu możesz zarobić dodatkowe kilkadziesiąt, a nawet kilkaset tysięcy. Jeden z członków społeczności Życia Bez Kredytu w zeszłym tygodniu otrzymał z samych odsetek 350 tysięcy złotych plus jeszcze roszczenie główne, czyli też zwrot nienależnego świadczenia. Więc absolutnie nie ma żadnej gwarancji, że w innym sądzie niż w sądzie w Warszawie sprawa będzie trwała krócej. Moim zdaniem jest to mrzonka i zmiana tych przepisów spowodowałaby, że te sądy naprawdę by się zapchały, bo to nie są sądy specjalistyczne.
Nie prowadzą tych wielu spraw, nie znają świadków, którzy są powoływani przez banki, to znaczy, że będą musiały te składy sędziowskie przesłuchiwać tych świadków, a jak wiemy, wielu świadków banków nic nie ma do powiedzenia, są tylko po to powoływani, aby przedłużać czas trwania postępowania. Jeżeli w Wydziale Frankowym sędzia z urzędu wie, że taki świadek banku nic nie ma do powiedzenia, bowiem trzeba pamiętać, że tutaj teza dowodowa jest tylko na dzień zawarcia umowy, no to de facto oznacza, że tutaj nie marnujemy czasu w Wydziale Frankowym na przesłuchanie takiego świadka, bo sąd z urzędu wie, że ten świadek nic nam nie powie ciekawego. Inaczej może być w innych sądach, kiedy to sędziowie dostaną te sprawy po raz pierwszy, a przynajmniej w stosunku do każdego z poszczególnych banków, co będzie prowadziło do tego, że po prostu będą chcieli przesłuchać tych świadków, co samo w sobie przedłuży czas trwania postępowania. I jeżeli ktoś myśli, że mówię tak dlatego, że jesteśmy z Warszawy, że mamy tutaj bliżej, nic bardziej mylnego, dlatego że w każdym sądzie w Polsce można prowadzić postępowania zdalne. Więc jest to naprawdę bardzo zła poprawka. No, trudno powiedzieć, jaki będzie jej los. Na pewno w ciągu najbliższych kilku tygodni dowiemy się, czy ta ustawa w tym brzmieniu została przyjęta. Natomiast pamiętajcie, że my zrobimy wszystko, bo już mamy wiele głosów, wiele telefonów z prośbą o to, żeby jak najszybciej złożyć pozew, aby jeszcze w tym Wydziale Frankowym się zmieścić w czasie w złożeniu pozwu, bo projekt ustawy zakłada, że absolutnie nie będą mogły być sprawy wycofywane z Wydziału Frankowego po tym, jak zostanie już ewentualnie wprowadzona w życie po vacatio legis zapewne ta ustawa. Także powiedziałbym tylko tyle. To, co macie do zrobienia w tym roku na przełomie grudnia i stycznia, to na pewno zastanówcie się, czy nie chcielibyście faktycznie przestać płacić rat, a taką możliwość daje Wam w Polsce może nie jedynie, ale przede wszystkim Wydział Frankowy i tutaj możecie pozwać bank dzięki temu, że banki mają swoje siedziby. To tyle odnośnie tych takich mało pozytywnych i optymistycznych zmian, które być może będą miały niedługo miejsce. Natomiast no, trzeba wrócić również do tych zmian pozytywnych, czyli do tego, co pojawi się już w najbliższych tygodniach, w najbliższych miesiącach. Wiemy już, za co jestem wdzięczny wszystkim ekspertom naszej społeczności Życie Bez Kredytu, jak i członkom, którzy zdecydowali się zlecić prowadzenie postępowań sądowych, że właśnie stuknęła nam dwutysięcznicza, czyli mamy już 2000 spraw założonych przeciwko bankom poprzez naszych ekspertów prawa finansowego i ekonomii, gdzie tutaj oczywiście decyzje podejmują frankowicze, czy wybierają nas, czy wybierają inną drogę dochodzenia roszczeń, ale to bardzo cieszy, że już po okresie 7 lat, bo pamiętajmy, że wchodzimy teraz w 8. rok funkcjonowania życia bez kredytu, aż 2000 rodzin zdecydowało się, abyśmy to my byli odpowiedzialni za prowadzenie ich spraw. Dziękuję serdecznie jeszcze raz i uważam, że Patrząc na to, jakie są skutki tych naszych działań, jak sprawnie są wydawane wyroki prawomocne, tutaj mówię konkretnie o Sądzie Apelacyjnym w Warszawie, to naprawdę należy się cieszyć, że kiedyś podjęliśmy to wyzwanie, które oczywiście nie było łatwe, do dziś nie jest ono jakoś szczególnie łatwe, jest to bardzo ciężki kawałek chleba, bardzo dużo pracy trzeba w to włożyć, aby walczyć z tymi bankami, ale na końcu najważniejszy jest efekt, a ten efekt naprawdę jest zadowalający, mówiąc, że tak powiem, skromnie. Kolejną rzeczą, która czeka nas w styczniu, to kolejny sukces naszej społeczności, bo to oczywiście nie tylko ja odpowiadam za kolejną książkę, którą przygotowaliśmy dla Was. Jest to książka, która ukaże się już w styczniu. Teraz możecie ją kupić już na stronie internetowej Empiku, czy też na naszej stronie Życia Bez Kredytu. Zachęcam do lektury tej książki, przede wszystkim dlatego, że jest to książka prawdziwa. To jest książka, gdzie możecie przeczytać tą historię, wywiad rzeka ze mną, czyli to, co się zmieniło przez ostatnie półtorej roku od mojej pierwszej książki. Możecie również przeczytać wyniki badań, które przeprowadziła profesjonalna agencja badawcza. Pierwsze badania takie w Polsce w ogóle, które pokazują i ukazują wpływ kredytów frankowych na życie frankowiczów. Sami możecie się domyślić zapewne, jakie będą to wyniki, natomiast no, lektura jest na pewno bardzo ciekawa i zachęcam tutaj do przeczytania tego właśnie razem z komentarzami, które tam do tego całego rozdziału przygotowaliśmy. No i to, co najbardziej cieszy, to jest 10 wywiadów z prawomocnymi członkami społeczności Życia Bez Kredytu, którzy zdecydowali się po prawomocnym orzeczeniu sądu podzielić z nami, z wami swoją historią, żebyście zobaczyli, jak się zmienia życie po tym prawomocnym wyroku, co jest bardzo budujące i mnie osobiście, ale też wiem, że wszystkich wkoło buduje do tego, aby i w jakiś tam sposób na pewno motywuje dodatkowo do tego, abyśmy dalej wytężoną pracą walczyli o to, aby te wszystkie sprawy, które mamy w sądzie, te wszystkie problemy, które dotyczą frankowiczów, abyśmy po prostu mogli je w pewien sposób, jeżeli nie jeszcze wyrokiem, to przynajmniej dobrym słowem zaradzić im. Póki co chciałbym Was naprawdę gorąco pozdrowić z uwagi na nadchodzące święta Bożego Narodzenia. Również mamy przed sobą zabawę sylwestrową. Życzę Wam więc dużo spokoju, być może trochę kontemplacji na właśnie kanwie tego, czy Warto jest pozwać bank, a jeżeli pozwaliście bank, to po to, żeby po prostu odczekać, poczekać na swoją kolej, bo pamiętajcie, że jakikolwiek sąd to nie byłby w Polsce, to i tak swoje trzeba odczekać w kolejce na wyrok. Natomiast no, w moim odczuciu naprawdę to jest oczekiwanie na bardzo dużo szczęścia, które Was spotka po tym prawomocnym wyroku. Życzę Wam oczywiście hucznej zabawy noworocznej. No i czekamy na styczeń, na premierę książki i będziemy obserwowali tą sytuację, która dzieje się w Sejmie w związku z nowelizacją ustawy Kodeks Postępowania Cywilnego, po to, aby złożyć jak najwięcej pozwów jeszcze do Wydziału Frankowego, abyście mogli cieszyć się zabezpieczeniem roszczenia, bo pamiętajcie, że 600 członków społeczności Życia Bez Kredytu nie płaci rat, a jak wiem z rozmów z nimi, z maili, z telefonów, które no, zawsze po takim zdarzeniu mają miejsce, jest to ogromna radość i życzę Wam też tego, aby ten nowy rok obfitował w dużo szczęścia i w dużo radości. Pozdrawiam serdecznie, Kamil Chwiedosik.